Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. W dzisiejszym odcinku mam dla Was kolejny odcinek z podsumowaniem. I tak jak zawsze mówię, staram się robić tak, że na koniec każdego miesiąca robię takie dla Was podsumowanie minionego miesiąca w sklepie Ale Planszówki oraz na portalu Planszeo. Jednak wiadomo, różnie w życiu bywa. Na przykład za ostatni kwartał zrobiłem 2024, zrobiłem po prostu za cały kwartał. Tutaj oczywiście planowałem zrobić osobno za styczeń, osobno za luty, ale no niestety nie wyszło, także zrobię dla Was podsumowanie za styczeń i za luty w jednym odcinku. Nie łączę tych danych, w sensie to nie są dane za 2 miesiące, tylko osobno dane za styczeń, osobno dane za luty, żebyście mieli pełen obraz, jak się te trendy kształtują przez cały rok. Oczywiście potem przejdziemy i opowiem Wam, jakie fajne promocje znalazłem na Planszeo, o których chcę Wam opowiedzieć i na tej samej zasadzie, jakie ciekawe przedsprzedaże moim zdaniem są aktualnie na Ale Planszówkach. To są moje subiektywne wybory, co są zakładka w przedsprzedaże i zakładka oferty promocje na obu tych portalach są bardzo dobrze widoczne, więc na pewno sobie poradzicie, jakbyście chcieli sami coś zobaczyć. Ja zawsze staram się znaleźć dla Was kilka takich, które moim zdaniem są naprawdę warte Waszej uwagi. Zaczynamy jednak od tego, że jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to witam Was bardzo serdecznie. Rozważcie pozostanie na dłużej, klikając przycisk subskrybuj. Możecie również kliknąć w dzwonek, żeby być na bieżąco. Możecie również dać kciuka w górę na zachętę. Będzie mi bardzo, bardzo miło. A teraz słuchajcie, przejdźmy do podsumowań. No i zacznijmy od Planszeo. 10 tytułów, które najczęściej były wyszukiwane przez Was na portalu Planszeo w styczniu. I w styczniu wyglądało to tak, że na miejscu 10 Brzdęk Katakumby. To jest Brzdęk, tak jak zawsze mówię w takich sytuacjach, to jest jedna z tych gier, która po prostu jak będzie co jakiś czas pojawiała się na liście, jeżeli nie jakaś wariacja Brzdęku na co miesiąc praktycznie. Na miejscu 9 zaskoczenie z, i to jest fajne, bo to było na Portalkonie w styczniu ogłoszono, że na rynek wraca Godfather, Imperium Corleone, na polski rynek. Mało tego było, można było już kupić tę grę na Portalkonie. Ja nie musiałem, bo ja ciągle mam swoją kopię z pierwszego druku. I fajne jest to, że Portalkon był pod koniec stycznia, a i tak, no pod koniec, 18 stycznia, ale i tak wskoczył na listę. I to jest moim zdaniem super. I jest na 9. miejscu The Godfather Imperium Corleone, więc chyba czekaliście i liczyliście, że ta gra powróci. Na miejscu 8 Łupy. Bardzo sprytna i dość wredna, ekonomiczna, taka kafelkowa, przepraszam, gra od wydawnictwa UV Games. Mam nadzieję o niej zrobić niedługo materiał i zobaczcie nieco więcej. Jest materiał na kanale Zakup Board Games, więc bardzo gorąco go polecam, jakby co. Na miejscu 7 Władca Pierścieni Pojedynek o Śródziemie. Pasuje, że to jest miejsce 7, bo to jest gra oparta na 7 Cudów Świata. <laughs> Pojedynek. Doskonały dwuosobowy tytuł dla fanów Pojedynku 7 Cudów Świata i dla fanów Władcy Pierścieni. W sensie, jak ktoś jest fanem tych dwóch rzeczy, Nie rozumiem, czemu mielibyście tego jeszcze nie mieć. Na miejscu szóstym Biały Zamek. Dużo fajnego Euraska w małym pudełku od wydawnictwa Portal. Super tytuł, bardzo, bardzo polecam. Na miejscu piątym Wiedźmin Stary Świat. Bo tak, bo co jakiś czas trzeba coś sprawdzić, co tam w tej grze słychać. Na miejscu czwartym Cyklady, edycja legendarna. Film, który o tym grze na film u mnie powinien być za chwilę dosłownie. Jest to powrót klasyka w odświeżonej wersji. Z Kickstartera można było dostać naprawdę wypaśną z figurkami, ze wszystkim, ale nawet ta, którą nam Galakta sprzedaje w sklepach, jest bardzo ładna. I ja się cieszę, że ja w końcu nabyłem i w końcu zagrałem w Cyklady. I tak, ponieważ zbliżamy się do premiery, to pewnie byliście ciekawi, kiedy to się dokładnie pojawi. No i chyba w styczniu też odpalili przecież tą przedsprzedaż, więc pewnie sprawdzaliście, gdzie można ją dostać. Na miejscu trzecim Pagan, Tajemnica Roanoke. Najlepszy dwuosobowy tytuł od dawna, naprawdę. Na miejscu drugim SETI, Poszukiwania pozaziemskich cywilizacji. Bardzo trudne, znaczy bardzo trudne, dość złożone, jeśli chodzi o to, co trzeba, jak bardzo trzeba zaangażować szare komórki, żeby wygrać euro, ale bardzo solidny, jeden z najlepszych eurasów od wydawnictwa Czech Games Edition, jakie wyszło od dawna. I na miejscu pierwszym absolutnie cudowny dwuosobowy gigant, czyli Duna Wojna o Arrakis. Jest to serio moim zdaniem najlepsza gra CMON ostatnich paru lat. I to był styczeń na Planszeo. Jak wyglądał luty na Planszeo? Luty na Planszeo wyglądał tak, że gdzie mam tutaj notatki? A przecież mogę kliknąć tu i będzie. O. Na miejscu 10 cały czas The Godfather Imperium Corleone, czyli ciągle byliście ciekawi. Na miejscu 9 Brzdęk Katakumby. Tak jak mówiłem, ten tytuł będzie się przewijał. Na miejscu 8 Władca Pierścieni Pojedynek o Śródziemie. Widzicie pewien trend, niektóre tytuły z tej listy raczej rzadko za bardzo nie spadną i mówię, już patrzę na dalsze tytuły, to się potwierdza. Na miejscu 7 Zamki Burgundii, edycja specjalna. Pięknie wydane Zamki Burgundii przez Awaken Realms. Naprawdę bardzo cieszy fakt, że ta gra wróciła i wróciła w takim wydaniu. Na miejscu szóstym Spirit Island, czyli kolejne pozytywne zaskoczenie z Portalkonu, gdzie Portal ogłosił, że będzie wydawać Spirit Island teraz po polsku. Mało tego, wydaje od razu z dodatkami. Jak ja to dla Was nagrywam, to już jest w sklepach. Na miejscu piątym Wiedźmin Stary Świat. Na miejscu czwartym Biały Zamek. Bardzo sympatyczna gierka. Na miejscu trzecim Pagan Tajemnica Roanoke. Na miejscu drugim Cyklady edycja legendarna. I na miejscu pierwszym SETI Poszukiwania pozaziemskich cywilizacji. Czyli coś mówię, że SETI raczej będzie niemałym hitem.
To były wyniki wyszukiwań na Planszeo. Teraz przejdźmy do Ale Planszówek, naszego partnera od samego początku funkcjonowania naszego sklepu. Najlepszy sklep, moim zdaniem, mój ulubiony, ja tam zawsze kupuję i od tamtego zawsze zaczynam moje zakupy. Zawsze, tak jak powiedziałem w sumie dwa razy to samo, ale wiecie, o co chodzi. Klasycznie tutaj patrzymy po liczbie sprzedanych egzemplarzy, nie po kwotach. Patrzymy na 3 najlepiej sprzedające się dodatki, na 5 najlepiej sprzedających się podstawek. Wśród dodatków za styczeń najpierw, na miejscu trzecim Pagan poprzez mgłę. To jest dodatek, który dodaje talię kart do podstawowej gry Pagan. To są talie kart mgły, które po prostu modyfikują rozgrywkę w taki sposób, że mogą pomóc albo przeszkodzić naszym graczom. Czyli to jest taka mgła, która fabularnie się gdzieś tam roztacza w okolicy właśnie Roanoke, no i ona w różny sposób wpływa na obie strony. Na miejscu drugim jest Nieustraszeni Wsparcie. Duży dodatek w tak dużym pudle, mało tego, w tym pudle są też karty z podstawki. Więc macie tam naprawdę, macie tam dużo modułów, macie tam dużo dodatków, macie tam sporo, sporo rzeczy, które można się dodać do podstawowych Nieustraszonych i do Afryki Północnej. Mało tego, macie niesamowicie rozbudowany wariant solo z ponad 100, tam macie 100 takich niemałych kart. Więc olbrzymie pudło, w którym się mieści wszystko, co mieliście w podstawce, mieści się wszystko w tym jednym pudle. U mnie to właśnie tak na półce teraz wygląda. Na miejscu pierwszym Food Chain Magnate, mechanika keczupu i inne pomysły. Jest to dodatek, który wprowadza do gry 17 nowych modułów i można dzięki niemu grać na 6 osób w tym momencie. Nie grałem w to, nie wiem, czy chciałoby się wam grać w to na 6 osób, nie wiem, czy to jest tego typu gra, gdzie fajnie by się grało na 6 osób, ale możecie. Jeśli chodzi o podstawki, to najlepiej sprzedawały się w styczniu, na miejscu piątym Ślimaki. Cudownie, bardzo mnie to cieszy, absolutnie doskonały tytuł od Galakty, polskiego autora. Na miejscu czwartym Biały Zamek, ponownie, no to jest chyba duży hicior już na tym etapie możemy mówić dla portalu. Na miejscu trzecim Władca Pierścieni, Drużyna Pierścienia, wciągająca gra karciana. Mam to, chcę o tym zrobić dla was materiał, ale jeszcze nie mogłem się do tego zabrać. Ale to jest, z tego co słyszałem, całkiem niezły, sympatyczne, proste, małe, kooperacyjne trick-taking, więc jestem tego bardzo, bardzo ciekawy. Na miejscu drugim The Godfather, Imperium Corleone. Rzuciliście się chyba na to i to jest całkiem logiczne. I na miejscu pierwszym Pagan Tajemnica Roanoke, czyli podejrzewam, że to jest kwestia jakiegoś dodruku, który się pojawił i bo to już no tak, to chyba jakiś dodruk był w styczniu. I się też również na niego rzuciliście i rzuciliście się na niego na tyle, że nie był w stanie nawet przebić nowego Godfathera, albo powrotu do Godfathera, że tak powiem. Dobrze, moi drodzy, mamy teraz tak.
Mamy teraz luty w Ale Planszówkach. I teraz jakie dodatki najlepiej sprzedawały się w lutym w Ale Planszówkach? Na miejscu trzecim Septima, Zmiennokształtność i Omeny. Septima, nie wiem, czy ją widać za mną, wyszła w lutym razem z dodatkiem właśnie. I teraz dodatek Zmiennokształtność i Omeny właśnie wprowadza te dwie rzeczy. Zmiennokształtność pozwala zmieniać postać waszych, o Jezu, zapomniałem nazw tych wiedźm, które macie u siebie w radzie, w zgromadzeniu, i więc to może wam pomóc, ale też to wam trochę kosztuje. A dodatkowo są jeszcze omeny, to są po prostu karty wydarzeń, które mogą też podobnie trochę pomóc, trochę przeszkodzić, w zależności od tego, co wylosujecie na daną rundę. Na miejscu drugim Turbo, widzenie tunelowe. Turbo widzenie tunelowe dodaje, z tego co widziałem, do podstawki to, że można jechać centralnie za kimś i wtedy opór powietrza jest mniejszy. No i mało tego, mamy nowe mapy, gdzie mamy tunele, które widzimy w Pirenejach i które są dosyć skomplikowane i dosyć niebezpieczne, więc dla fanów Turbo coś ciekawego. I na miejscu pierwszym Abyss, De Profundis. Karty tak zwanych wygnańców, które są podobne do lordów, ale nie są lordami i nie działają na nie żadne mechanizmy związane z lordami, ale można dzięki nim bardzo, bardzo fajnie punktować i zwiększają troszkę interakcję, ponieważ można trochę napsioczyć innym graczom dzięki tym kartom. No i jeśli chodzi o podstawki, to tutaj mamy 6 tytułów, ponieważ wkradł się jeden z promocji. My zawsze staramy się z Marcinem z Ale Planszówek tak to ustalić, żeby właśnie jeżeli coś weszło dzięki promocji, to nie mówimy o tym, to trochę to jakby dodajemy, nadrabiamy, że tak powiem, dodając więcej pozycji na grę, na listę, ponieważ chcemy się upewnić, że no macie 5 tytułów na pewno na liście, które nie dzięki wyprzedaży, nie dzięki promocji, po prostu samym faktem, że były dostępne, zapracowały na miejsce na tej liście. Na miejscu szóstym jest właśnie wspomniana już Septima od portalu, mój ulubiony w tej chwili Mind Clash chyba. Jest materiał o tej grze u mnie na kanale, możecie zobaczyć. Na miejscu piątym Azul Pojedynek, taka gra, której jestem ciekawy, bo Azul fajnie działał na dwie osoby, więc jestem ciekawy, co Pojedynek tam zmienił. Na miejscu czwartym Cyklady, edycja polska. Ale w nawiasie nie dał, że edycja legendarna. Na miejscu trzecim właśnie ta promocja, czyli Zamiast Nas. No, Zamiast Nas się chyba nie przyjął. To jest Zamiast Nas, weźcie inną grę. <laughs> Na miejscu drugim Sushi Go, 10. rocznica. Sushi Go jest grą jedną z tych gier na tej liście mojej, gdzie muszę w końcu kiedyś w nią zagrać. To jest jeden z tych klasyków, który z jakiegoś powodu gdzieś tam zawsze mnie omijał, ale w końcu się za niego wezmę i to jest moja obietnica. I na miejscu pierwszym SETI, poszukiwanie pozaziemskich cywilizacji. Mam nadzieję, że ta gra się dobrze przyjmie, bo to jest absolutnie tytuł, który zasługuje na to, żeby być olbrzymim sukcesem dla Rebela, dla Czech Games Edition i dla fanów Eurasów. Dobra, więc to było podsumowanie tego, co się najlepiej sprzedawało, co najchętniej wyszukiwaliście. A teraz przejdźmy zobaczyć, jakie ciekawe oferty i przedsprzedaże dla Was znalazłem.
Okej, dobra, to może w takim razie zaczniemy wyjątkowo. Zaczniemy od tym razem Planszeo. Czy nie, zaczniemy po prostu od Planszeo. La Cosa Nostra, mówię, mam tak, znalazłem 6 moim zdaniem ciekawych promocji, ofert, które moim zdaniem mogą się Wam spodobać. Przypominam, to są dane za sobotę 8 marca 2025 roku. Więc jak to w tej chwili wygląda? Mamy tak, La Cosa Nostra jest to za 90 zł dostępna na Ale Planszówkach i nigdzie indziej. A była wcześniej, już teraz nie straciłem tą stronę, nie jestem w stanie powiedzieć, ile była warta wcześniej, natomiast jeżeli byśmy weszli na stronę Ale Planszówek, to powinno nam się wyświetlić, ile to była warta sprzed 30 dni, a, czyli ta promocja trwa już dosyć dawna. Natomiast 90 zł, słuchajcie, za tę grę to jest moim zdaniem bardzo dobra cena. Dlaczego? Bo to jest jedna z lepszych gangsterskich takich gier, gdzie jest bardzo dużo gry nad stołem, bardzo dużo negatywnej interakcji i bardzo dużo obietnic, które się składa, a których się nie planuje dotrzymać. Więc jeżeli lubicie tego typu gry, La Cosa Nostra moim zdaniem jest czymś akurat dla Was. Następnie, słuchajcie, Solar City 80 zł, gdzie w Ale Planszówkach jest za 80 zł, a gdzie niegdzie można jeszcze, zobaczcie, Gnom, sklep hobbystyczny za 156. Ciekawie, za 140 tu i ówdzie. Ja naprawdę, to jest bardzo przykry kazus tej gry, bo ta gra padła ofiarą nieuczciwego człowieka, który pracował w wydawnictwie Games Factory i to, co się potem wydarzyło, ta gra zasługiwała moim zdaniem na więcej. Autorzy tej gry, czyli Wiola Kijowska i Marcin Robka, zasługiwali na więcej. To jest naprawdę solidny city builder, który bardzo mi się spodobał, bardzo mi się przyjemnie w to grało i naprawdę fajnie byłoby, żeby gdyby więcej osób mogło się o nim co nieco dowiedzieć, mogło w niego zagrać, więc 80 zł za taką cenę, za taką grę to jest moim zdaniem bardzo sprawiedliwa cena. Kolejna gra, która padła ofiarą niestety, jakby to powiedzieć, nie najlepszego marketingu, to jest Plemiona Wiatru. I w tej chwili cena spadła do 85 zł. W Empiku, nie, przepraszam, nie w Empiku, w Rebelu. W takim Empiku jest za 109, w Ale Planszówkach za 140. Więc 85 zł za Plemiona Wiatru, które są bardzo sprytnym euraskiem, gdzie karty mają różne kolory i mają różne informacje na awersie, ale mają przede wszystkim każda karta, tam jest chyba 5 rodzajów, 4 rodzaje różnych rewersów i w zależności od tego, niektóre akcje i to, jakie rozpatrujemy, zależą od tego, jakie karty mają inni gracze na ręku. A widzimy to, bo mamy takie stojaki, więc widzimy rewersy tych kart. No i to jest bardzo sprytny, bardzo sprytny taki myk, że tak powiem. Pięknie zilustrowana przez Vincenta Dutrait. Naprawdę bardzo solidny tytuł. Bardzo, bardzo żałuję, że gdzieś tam więcej o nim nie było słychać.
47 zł. Gra o Tron Sojusze. Ja wam polecam zajrzeć na kanał Pogramy, gdzie jest rozgrywka na żywo z chłopaków z Pogramy oraz ze mną i z Gambitem, gdzie świetnie się bawiliśmy, grając właśnie w tę grę. Wredna, taka quasi imprezówka bym to nazwał, ale naprawdę można, do odpowiednim towarzystwie to się naprawdę można pośmiać. Dlatego mówię, obejrzyjcie ten materiał i zobaczcie, czy to jest właśnie coś, co w waszym towarzystwie by się sprawdziło. Jeżeli stwierdzicie, że jest chociaż szansa na to, to 47 zł, absolutnie. 47 zł widzicie w Empiku, a wszędzie indziej no nieco już drożej, od 74 zł w górę. Marvel Dagger, będę raz na jakiś czas wam przypominał, że ta gra, jej największą wadą, jak ta gra wyszła, była jej cena, która była bardzo wysoka, a niestety zawartość tego kompletnie ją nie uzasadniała. Uzasadniała to trochę licencja, no ale też nie na tyle. A szkoda, bo to jest kawał solidnej gry, jest dosyć długa, ale to jest kawał solidnej gry planszowej w świecie Marvela i słuchajcie, za 83 zł w 83, a tu widzę 88. Tak czy siak, 80, o widzicie? W ale planszówkach jest za 302 zł. To jest chyba błąd. To nie może być prawdziwe. A jednak. Więc zobaczcie, w ale planszówkach 302 zł. Sugerowana cena detaliczna wynosiła 400 zł. 400 zł. I możecie ją kupić za 88 zł w Empiku. Nie widzę powodu, żeby nie spróbować przynajmniej. Naprawdę. 80 zł. Divinus ledwo się pojawiła, a już jest na obniżkach. 121 zł w Tantisie, 160 w Empiku, 190 w Ale planszówkach, więc widzicie, 122 zł to jest naprawdę niezła cena. Gra jest dobra, ale no nas osobiście jakoś tak niestety za bardzo nie zachwyciła. Nie zachwyciła nas, spodobała nam się mechanicznie, o dziwo, fabularnie była taka dosyć, bo to jest niby legacy, tam się zmienia z rozgrywki na rozgrywkę, ale żeśmy się złapali na tym z Basią, żeśmy w aplikacji te elementy fabularne, żeśmy tak po prostu przeklikiwali, bo chcieliśmy, okej, dobra, co nowego mechanicznie możemy zrobić. I podobało nam się, ta rozgrywka była fajna, jest pięknie wykonana, pięknie zilustrowana, ale no po prostu ten taki aspekt, mówię, fabularny, gdzie teoretycznie w grach Legacy to jednak jest dosyć istotny, żeby ta historia nas chociaż trochę wciągnęła, no tutaj to troszkę kulało. Ale uważam, że za 122 zł to jest mimo wszystko bardzo dobra cena i chciałem wam zwrócić na to uwagę. Jeśli chodzi o przedsprzedaże, tak to mieliśmy co raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeśli chodzi o przedsprzedaże, Dolina Żywiołów, głośny tytuł, kurde no nie mogę się doczekać, zapisałem się, będzie na 4 kwietnia, czyli trochę jeszcze poczekam. Zapisałem się na egzemplarz recenzencki, z przyjemnością wam o tej grze opowiem, dużo dobrego o tej grze słyszałem, Panda, pamiętam, ją bardzo zachwalał, więc Bardzo, bardzo na to czekam. Słuchajcie, 95 zł w Ale Planszówkach, premiera przewidziana na 4 kwietnia. Sniper Elite jeszcze trwa przedsprzedaż, 176 zł na Ale Planszówkach za wersję podstawową i premiera jest 13 marca, ale ostatnio czytałem, że to tam się troszkę przesunęło, nie z winy ogrów niestety. Jedna z ciekawszych gier z ukrytym ruchem. Ja nie jestem wielkim fanem tych gier, ale w Snajperka mi się bardzo dobrze grało. Deep Regrets. Alice Games wydaje bardzo głośny tytuł z zachodu. I tutaj macie premierę z trzeciego kwartału 2025 roku. Ja obstawiam, że ta przedsprzedaż została chyba poniekąd... Znaczy nie wiem, no, czy ona została odpalona przez to, że tam ta gra była ufundowana na Wspieram to, jak wiecie, Wspieram to jest teraz dosyć cienko. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek związek z tym, dlaczego ta gra tak szybko jest na przedsprzedaży, kiedy premiera jest zaplanowana na trzeci kwartał. Mimo wszystko jest to gra, o której słyszałem bardzo dużo dobrego, więc stwierdziłem, że możecie wy chcieć o tym wiedzieć. Dalej, Dodruk Ślimaków, 123 zł, premiera około pierwszego kwartału 2025, te ślimaki już tam do nas jadą. No słuchajcie, to jest genialna gra, cudowna gra i jest to polska gra. Polska gra polskiego autora, wydana przez polskie wydawnictwo, która jest najlepszą wersją Wormsów na planszy, jaką można sobie wyobrazić, więc bardzo Wam serdecznie polecam. 123 zł, mówię, pierwszy kwartał. A propos Galakty, tutaj tak chciałem o tym wspomnieć, to jest powrót klasyka. 245 zł za Grę o Tron drugą edycję. I tutaj mamy, w lutym jeszcze powinno być. No może się trochę opóźniło. Gra o Tron druga, to jest Gra o Tron, gra planszowa, druga edycja. To jest jedna z tych najsłynniejszych gier, o których się mówi, że rujnuje przyjaźnie i niszczy związki, bo to jest gra, gdzie jest dużo gry nad stołem, dużo zawiązywania sojuszy, a siłą rzeczy zwycięzca może być tylko jeden, więc wszyscy wiedzą, że zawiązuję z tobą sojusz, ale ja wiem, że prędzej czy później któryś z nas ten sojusz będzie musiał złamać. Więc to jest piękne, ale wredne. I ja wiem, że to się niektórym osobom bardzo podoba. Więc to są przedsprzedaże, które moim zdaniem, na które warto zwrócić uwagę. Dlatego i fajnie, że ta gra wraca, bo to jest taki... Kiedy niedawno gdzieś o tym mówiłem, że to jest tak, przypomina mi czasy takiej świetności, jeśli chodzi o Fantasy Flight Games. Dobrze, moi drodzy, to były wszystkie bestsellery, najlepiej wyszukiwane, najczęściej wyszukiwane gry z stycznia i z lutego i które oferty, najciekawsze promocje, które teraz są aktualne, które mi się wydają, że mogą Was zainteresować, oraz najciekawsze przedsprzedaże, które akurat można dorwać na planszówkach. Na następny odcinek, gdzie będę podsumował marzec. Mam nadzieję, że nie będę Wam już kazał czekać do początku maja, tylko mam nadzieję, że legitnie zrobię to po prostu w pierwszych dwóch tygodniach kwietnia.
I wtedy zobaczymy, co najlepiej się sprzeda w marcu. Jaki tytuł obstawiacie, że tam na tej liście się pojawi? Ponownie tradycyjnie pytam się, co was zaskoczyło, że jest, co was zaskoczyło, że nie ma. Jestem bardzo ciekawy waszych opinii, a póki co przypominam wam, że jeżeli podoba się wam to, co się dzieje na kanale, możecie dołączać do grona moich patronek i patronów. Link znajdziecie w opisie, możecie też zeskanować QR kod, który właśnie widzicie na ekranie. Będzie mi bardzo, bardzo miło przywitać was w moim gronie. Dzięki wielkie, słuchajcie, i tradycyjnie zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!